Siema! Dobra, i na czym to się skończyło? Mieliśmy chyba pójść spać. Yy, o co chodzi w Punch Clubie? No, trenuję sobie postkę. E, biję się w walkach i będę, będę pom pomszczę mojego ojca. Mogę się zapisać i mo możemy dzisiaj walczyć też. Mamy siedem czy sześć statystyki. trzy, cztery, sześć. No generalnie wydaje się jak spoko. Jest potencjał. Proszę. Nie, on wszystkiego unika.
Gruby hoc na piwo w Drezdenku.
Co ty, litera, dzięki. Nie mogę iść na żadne... Nie no, k***a. Ty no, jak oni mnie tak nokautują? Oj, kurwa. Lecimy. Będziemy, no znowu będziemy chyba siedem, trzy, sześć chyba będzie znowu. Dobra, siedem, dobra, jest. Będziemy się bić. dwa, trzy, siedem, o kurwa, on jest jakiś szybki. Po aktywowaniu wszystkie zablokowane przez postać uderzenia chwilowo redukują zręczność przeciwnika o dwadzieścia procent. No. No i git, bo teraz mi nie spada tak energia. Elegancko. O kurwa, ale go nokautuje, kurwa. Ja stoję w miejscu. Ja w ogóle nie progresuję. siedem, trzy, sześć zostaje zawsze. A, już jest głodny, dobra. Bijemy się na głodnego, żeby być głodni zwycięstwa. Gordon trzy, sześć, sześć. On traci chyba więcej... Chociaż nie. Knockout, proszę. Dobrze. Dobrze, on ma cztery H P. No i nice. Możemy wziąć tego długodystansowca. Biegając... Współczynnik wytrzymałości nigdy nie spadnie poniżej czwartego poziomu. No, tą wytrzymałość mam taką, że raczej nie potrzebuję tego. A może łokieć i później pamięć mięśniowa, żeby... I wbijemy ósemkę i żeby poniżej k***a ósemki nie spadło już. No, weźmiemy sobie to. I później... Aha, i tego nie mogę, muszę jeszcze... O kurwa, jeszcze muszę to, to i to. Dobra, siedem, trzy, siedem. Jurgen. trzy, cztery, sześć. Dobra, na razie zobaczymy. Combo od razu za osiemnaście, pyk, pyk. Nice. Zaraz powinien dostać knockout. Nice. No i Jurgena. Pyk. No i gitara. czterdzieści dolarów. No idę do domu ćwiczyć dalej, nie? Może się uda zrobić ósemkę w końcu. Manko, dasz mi coś do jedzenia? No i dobra, i dał. Dobra, idziemy się bić na głodnego. dwa, pięć, cztery, Dragon Ray. Może wyrzucę sierpowego i wezmę to, żeby mu niszczyć tą. Zobaczymy, jak pierwsza runda pójdzie.
Elegancko. Hej, gratki za zajęcie trzeciego miejsca w lidze amatorskiej. Poszło ci jak spłatka. Dzięki, wydajesz się nie w sosie, Silver, o co chodzi? Szczerze powiedziawszy, to popadłem w długi. Wierzę miejscowemu gangsterowi, wiszę miejscowemu gangsterowi kupę forsy. Forsa? Don. Co też się wplątałeś? Tu chodziło o walkę, nie o forsę.
Posłuchaj, w ch- to mam, żebyś sobie posłuchał.
Przez to nie wiem, co mam, co on, co on mówił. Co zrobić? Hola, ciesz się, że nie skasują ci za to buźki. Nie ma mowy. Starałem się zdobyć sławę. Czy nie mogę pomóc w inny sposób? Udaj się do Mika i wszystkim mu powiedz. Na pewno coś wymyśli. O. Wyglądasz nieswojo, mistrzu. W czym problem? Wisi hajs z jakiejś grubej ryby i wrócił się po bym podłożył się w następnej walce. Sam tak kiedyś uczynił. Był kiedyś mistrzem, wiesz, i wszystko zaprzepaścił. Silver był kiedyś moim podopiecznym. Gdy porzucił swoje marzenia i zawiesił rękawice na kołku, został poproszony o zwrócenie amuletu. Twojego amuletu. Po śmierci twojego ojca zabrałem jego amulet, bo jest zbyt maleńki, aby dźwignąć jego moc. We właściwych rękach potrafi działać cuda. O k***a. Nikt nie wie, skąd się wziął ten amulet. Jego moc pomaga uwolnić wewnętrzną siłę osoby, która go nosi. Od starożytności istnieją ludzie, którzy poprzysięgli go strzec. Mijały lata, wraz z nimi zmieniali się ludzie strzegący amuletu. Przeszło dwadzieścia lat temu twój ojciec wraz z trzema przyjaciółmi przysięgli strzec amuletu. Byłem jednym z nich. Nazwaliśmy się Punch Club. Wybraliśmy czerwone kapsle od butelek na nasz tajemny znak. Zamierzaliśmy go zatrzymać w Punch Club, to potężny artefakt, popełniłem błąd, przekazując go Silverowi. To ty jesteś jego prawowitym właścicielem. Artefakt? To dziwne, powinienem zapytać się o niego Silvera. Ja p***ole, on oddał ten amulet temu kurwa gangusowi. Don wszystkich donów. Okaż szacunek Donowi. Może pewnego dnia zostaniesz członkiem rodziny? Dobra, damy radę wbić ósemkę, nie? No. Proste, że damy. Ty, czekaj, jak dobrze pójdzie, to może jeszcze tu czwórkę wbiję. osiem, cztery, siedem, ty. Zajebista fu-, pięć, sześć, osiem. Jeśli pula energii w postaci spada poniżej dwudziestu pięciu procent, wszystkie umiejętności zużywają siedemdziesiąt procent mniej energii. O! No dobra, zobaczymy. Jakiś dziadek.
No tak. E, kur... On mi wbił. O, i teraz ja nagle go zacząłem bić. Kurwa, przejęliśmy. Dobra, pamięć mięśniową kupuję, bo to chyba lepsze. O kur... siedem sześć sześć. Dobra, zobaczymy. Ty, co ja go tak walę na pizdę? Co jest kur... What the shit? Dobra, o kur... Salvador Punches, on mnie chyba kiedyś ostro. Ale dobra, mam teraz tak. Mam trafienie osłabiające. Mam kości ze stali, to też osłabia go. Dobra, no może będzie dobrze. On ma też w chuj jakiś... Yy... On ma w chuj talentów właśnie. Zabójczy balesmistrz, technik, zimna furia jakaś k***a. Dwa dzień, no nie, no nie. Nie da się mu nic zrobić. Właśnie, może tu pójdę w końcu. Może za to się coś dostanie. Ta. Zwolnię mroczna pięść. Rany, te maski wyglądają bardzo realistycznie. Gry, ja muszę szczekać? Przecież to świnia. Zwoł mnie mroczna pięść, zostaw te psy w spokoju. O. Dobra, zobaczymy. O ku... Czemu nic nie bije? Łokieć tutaj chyba wydaje się bez sensu. Może jakiś cios dalszą ręką? O ku... Stamina mi spada szybko. Nie, ale nie, nie, ja staminę tracę na nim. Jest bardzo mała szansa, żeby go... Ta, do tej mafii też mogę iść, no. Ale to zarobię sobie jeszcze trochę tego żarcia. Kurwa, to jest Don. Dobra, jest tu jakiś kwiatek? Chyba nie ma. Przysłał mi Silver, powiedział, że ma coś dla mnie. Poważnie? No dobra, mam to coś. Ale mam co do tego własne plany. Mogę zaproponować coś w zamian? Pomyślimy, widzę, że walczy. Zbliża się ważna walka. Mógłbyś wziąć w niej udział. Jeśli wygram, wtedy dasz mi amulet? Oczywiście, problem w tym, że aby wziąć udział w walce, potrzebujesz licencji zawodowej. Nie mam jeszcze licencji. Szkoda, syn, rób swoje, tylko wróć z licencją.
A, czyli muszę, muszę wygrać turniej. O, jest kwiatek. Tu chcia... Mogę tu śmieci, kur... Wygląda na burgera, wezmę go ze sobą, tak na wszelki wypadek. No pewnie, kurwa, darmowy burger? A w Chinatown nie byłem. To wygląda, jakby kwiatek mógł być. Ale chyba nie ma. Jestem ranny, pomożesz mi? Mogę, tylko zasugerować noszenie kasku. Och. Och. Że ja go kurwa nie trafiam nawet. Ty, dobra, on w chuj szybko wydaje energię. Nice. Nice. No i git. Jest kwiatek, widziałem. Jest kwiatek. Tu jest kwiatek, no. Dobra. Dobra, mam pewien bukiet. Dawaj. Bardzo dziękuję, to naprawdę miłe. Mój brat miał co do ciebie rację. Naprawdę tak myślisz? Tak, powinniśmy spędzić ze sobą trochę czasu. Jesteś zakochany i nie potrzebujesz wiele. Zużycie energii oraz wzrost głodu postępują wolniej. Dupeczka jednak, wiesz, w głowie może i zawrócić, ale... Ale k***a, jakiego bufa to da na chwilę, aż se chyba... Aż się chyba zdebufuje I R L. Dobra. Kick Solan. Sloan. Te kłopoty Najmana są. Nie no. Chuj, zarobię i na sterydy się wpierdolę. Ten co? No i właśnie, no i właśnie o to chodzi. Błagam, żebym go k***a trafił chociaż. Proszę. Tracisz połowę pieniędzy, rozumiem. Nie no, co tu się wydarzyło? Dawaj na browca, kurwa. O k***a. Się nakurwiłem. Ten koleś zna parę fajnych sztuczek. O! Adrian, jest- jestem... Czy my w ogóle jesteśmy parą? Bo chyba nie ma... O k***a. Mogę sobie z nią rozmawiać. Daje mi to szczęście. Przygotuj prezent. czterdzieści dolarów, żeby spra... Nie no kurwa, szanujmy się panowie. Dawaj kurwa. osiem, pięć, siedem. Idziemy tam.
O, ładna seria weszła w chłopa. Kurwa. O, tak, tak. Kurwa, trzy H P. trzy H P. To się musi udać. No. A i tylko trzy punkty za to? Zero kasy? Dzięki, mam nadzieję, że psiaki są teraz bezpieczne. Teraz muszę... O, telefon. Halo? Cześć dzieciaku, byłeś już we wszystkich miejscach w okolicy? Frank, po co miałbym to robić? Tak tylko mówię, czasami cele i inspiracje można odkryć w niespodziewanych miejscach. Bardzo głębokie. A, spadaj na drzewo, młody. Ale chyba byłem wszędzie, nie? Wiem, że czasami bywa ciężko, jeśli zamkniesz się w swojej rutynie, spróbuj coś zmienić. Może po prostu robienie wciąż tego samego treningu nie da ci rezultatu, ale zajmuje za dużo czasu. Spróbuj porobić różne ćwiczenia, jakieś sztangi albo solidne wyciskanie, zanim wymiękniesz. Nakarm mnie? Czemu k***a do mnie kot mówi? <laughs> A, to chyba skutki uboczne po tym. Nie wiem, wydaje mi się, że ja coś robię źle, k***a, tylko nie wiem co. Widzowie, co robię źle w tej grze? Oprócz wszystkiego. Nie chodzę na sparingi na siłkę? No to prawda, ja zrobiłem zero progresu. Jakieś obszymordy ukradły mój samochód? Po co komu samochód bez silnika? Musieli być bardzo silni, wytoczyli go stąd przy zaciągniętym hamulcu ręcznym. Co jest? Właśnie sprzątaliśmy. Jeden z tych gości w zwierzętych maskach zostawił kartkę. Strzelanie z pistoletu kosmicznego w most. Zrobię most? Co jest k***a? Kocią karmę, kartony, psy, samochód roja, bydlaki. dwa osiem osiem. Dobra, co wy na to, żebym zostawił tylko jeden cios? Zostawił jeden cios i same k***a te, co zabierają mu to. W sensie, no, miałbym dwa łokcie? Zobaczymy. Wtedy jest szansa, że będę mu zabierał te staminy. W sensie i on nie będzie miał zręczno- zręczności dużo. No póki co idzie dobrze.
Ma w ogóle jakieś odbijanie ciosów. Ty, najebałem go. Szczerze jestem, <laughs> szczerze jestem w szoku. Ja mam laser. Oddawaj laser albo kot zginie? Zabrali mi kota. Chcesz, żeby twój kot przeżył? Spotkajmy się na dachu przy reflektorze. I weź ze sobą laser. Wiesz, ten kot jest taki sobie, możesz go zatrzymać? Ty, no ciekawe, co by wtedy zrobili. Taki sobie? Ten kot jest najlepszym kotem na świecie. Nie będzie drugiego takiego, nie znajdziesz. Mam tego kota od kiedy byłem dzieckiem. Dobrze, spotkajmy się na dachu. Aha. Jak dowiedziałeś się, że to ja jestem mroczną pięścią? Musisz uratować Puszka. Miał? Nie martw się, Puszku, nie pozwolę cię skrzywdzić. O kurwa, przecież on mnie rozdoli. Jeszcze jak on ma jakieś bezlitosna agresja, twardziel i zakuty łeb. Jego się nie da znokautować w ogóle. No da się. Ale to chyba... Ja chyba miałem z nim przegrać. A nie, nie miałem z nim przegrać. Ćwicz? No kurwa, ale ćwiczę i, i jem, ćwiczę i jem. Podnoszą, podnosi szanse na trafienie wszystkimi technikami bokserskimi. Cios bokserski, sierpowy, cios ręką dalszą, seria prostych. No to wydaje się okej, nie? Dobra, to teraz skupiam się na... Ro- o kurwa. Co ja zjadłem? Symulator Polaka? No, trochę tak. Trochę tak. W dodatku Najmana, nieudacznika. Najman to chociaż dobre pieniądze robi. A my tutaj kurwa za pięćdziesiąt dolarów, nie? No i co kurwa? Autobusem jechałem. Tak. Tak, kurwa. Dziękuję. <laughs> Dziękuję, kurwa, dobra. Przestań mnie lać, ziomku, dość już, proszę. Dałeś się poznać jako prawdziwy obrońca swojego portfela. Zło i występek schodzą ci z drogi. Nie spotkaj się z naszym szefem, dużym Bobo, lubi twardodupców. Takich jak ty, może mieć dla ciebie propozycję. Nie mów mi, co mam robić, padalcu. Zmiataj stąd gdzieś, nie chcesz dostać bardziej w czapę.
Duży Bobo. Czyściłeś ulicę miasta ze zbirów dużego Bobo. To znaczy, że już mnie nikt nie na... Lepszy zarobek u niego? Kurwa, wydaje mi się, że u takich tych się nie da zarabiać, ale zobaczymy. Bo ty jesteś Bobo? Tak, tak do mnie mówią. A ty jesteś tym gościem, który sklepał moich chłopców. Sądziłem, że będziesz dwa razy większy. Sądziłem, że będziesz dwa razy mądrzejszy. Jak śmiesz, ty mały. <laughs> No co ja, co, czemu? Kurwa? Że duży Bobo mnie n***ie. Dobra, może się... Ole mi wykupił. Ole mi pałm na... Aha, rozśmieszasz mnie, męczaku. Czy się odegram? Okej, czyli muszę go n***bać tak w skrócie. Mam modyfikator bloków, nie robiąc bloków. To ja muszę kupić blok, żeby używać modyfikatora bloków, czy jak, kurwa? Tak? No to kurwa, przecież ja nawet bloku nie mam kupionego. O. Gdzie mój buf, kurwa? Jezu, ale gadanie z babą jest wyczerpujące. Już? Ach, kochanie, też jestem szczęśliwa. Mam tylko nadzieję, że znaczy dla ciebie więcej niż twoje walki. Oczywiście znajdę zawsze dla ciebie czas. Dobra, kur... Idź do baby, bo zaraz ci się skończy? To chyba tak nie działa, że jak z nią będę cały czas gadał, to będę ten... Będę miał tego buffa cały czas, nie? Okej, dobra. Eee, kupić blok? No chyba tak. Nie wiem, nie jestem w stanie kurwa grać na nich. Znaczy chyba poddaję, nie? Jestem chyba za głupi na tę grę, mam wrażenie. A no i w czwartek będzie, bo w czwartek kurwa jest Your Grace wychodzi dwójka. O której? No nie wiem, wieczorem pewnie. <laughs> No i co? Ile ten silnik kurwa, się naprawia? Ty. I on chce jednak robić ten sparring ze mną? A skąd wiecie, że on jest zrobiony?
No to zajebiście, że mnie będzie k***a, motywował, nie? <laughs> I znowu kurwa spadło mi do wszystkiego. No jest i on. On będzie stał i patrzył na mnie? Będzie mnie dopingował. Je <laughs> jedziesz z koksem. Dawaj, ale ogień. Gimper skończył grę w sto pięćdziesiąt dni. <laughs> No nie, no ja nie jestem w stanie nic tutaj zrobić takiego. Ja powinienem robić tak. Powinienem zarabiać pieniądze, mieć całą lodówkę, najadać się, wysypiać, mieć, mieć happy, happiness na full i wtedy powinienem wchodzić na, na siłownię z nim. I wtedy by to miało sens faktycznie. No, wtedy to miało sens. Dobra, ale to, to już kurwa następnym razem zrobię. Yy, jutro nie wiem, czy będzie stream. Będzie za dwa dni. W sensie będzie tak, będzie w środę na pewno i będzie w czwartek. Także zapraszam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Zdróweczka. Wyniły.